Nie czuję się za dobrze, lecz paskudnie. Bolą mnie narządy, które uważałem do tej pory za niemożliwe. Groza przejawia się. Dosłownie po siódmej czułem, że umieram. Prosiłem siebie o litość. Mam winnego moje odżywianie się. A gdyby było inaczej? Gdybym jadł owoce, byłoby lepiej. A gdyby było inaczej, odszedł na długi czas od niezdrowych, żyłoby się raźniej. A gdyby było inaczej, groza by nie musiała nękać mnie. A gdyby było inaczej? Zrobiłem cud i kupiłem sobie dziś owoce, ale i najzdrowsze przekąski. Poczułem, jak ciężar bólu ulżyje mi. Nie cieszy mnie wizja choroby, szpitala oraz miesięcy leżenia. A póki co to tak to wygląda. Muszę dla siebie odmienić swój tryb. Mój. A gdyby było inaczej, gdybym jadł owoce, byłoby lepiej. Gdyby było inaczej, odszedł na długi czas od niezdrowych, żyłoby się raźniej. A gdyby było inaczej, groza by nie musiała nękać mnie. Gdyby było inaczej, sam postawiłem sobie taki los. Muszę dać radę przez niego przejść. Będzie ciężko, ale muszę spojrzeć w lustro i obudzić się. Inaczej będę płacił własnymi zapałkami. Dlatego odmiana jest konieczna. A gdyby było inaczej, gdybym zmienił diametralnie to, co straciłem, próbował odbudować. Gdyby było inaczej. A gdyby było inaczej.